Siemaneczko, z tej strony Was D B i dzisiaj gram w Hide and Seeka, tak. Odezwij się, no.
Cześć.
Lol.
Lul.
Widzę murzyna. Już nie.
Gdzie widzisz Murzyna?
Na ziemi siedział. I... Nie. I robił kupę.
<laughs>
Taką, taką brązową.
Murzyn to murzyn musi robić brązową przecież. Nie dziwisz.
Nie, białą.
Murzyn musi robić białą, a biały musi robić czarną. No to prawa fizyki.
Y, tylko ja się chowam. <laughs> Jej.
Jak? Was D B. Jakbyście nie wiedzieli, to kochani widzowie, to ja jestem Igorzem. Żeby, żeby wiedzieli, kim ja jestem.
A widziałem jakiegoś murzyna kolejnego. Albo murzynkę, nie wiem szczerze. Ojej. Ojoj. <laughs> Przebiegł koło mnie.
Gdzie ojoj?
Trzech tutaj łazi, kurde, koło mnie i ja jestem, no wiecie.
Nie widzisz w ogóle, gdzie ja jestem.
Siema. Nie wiem, ja będę patrzył tak na F pięć, bo jestem odsł- zasłonięty.
A mnie widzisz w ogóle.
Nie wiem, nikogo nie widzę. I mój pieseł się drze.
Wiem. Fif.
Dobra.
Ty.
Żebyś widziała, że to zrobię. Trzy. Aaaa! <laughs> Mogłem trochę wcześniej. Dobra, witam was w następnej rundzie po przerwie i...
Chować, no. Mam...
Tak, jestem workbenchem. Ej, kto szuka?
Nie wiem.
A, myślałem, że ty. Bo by był trochę przypał, że powiedziałem kto, a ty się szukasz.
O nie.
Lol, lag.
Ja jestem tropikalnymi deskami.
Jakiś Julian. De Juliana czy coś tam szuka.
Julia. Dyty. Widzę ją.
Ja troluję i biegam po całej mapie.
Ty, to powinieneś mnie gdzieś widzieć.
Zmienię, zmienię nazwę na, na Skype. Boże, Skype'ie, tak. Skype'ie, brawo ja.
Tak.
Na YouTubie na WasDB Troll. WasDB Troller.
Ona się zmieni?
Dobra. Siemaneczko, z tej strony WasDB Troller i dzisiaj gram w Hide and Seeka.
Przywitaj się drugi raz, ośle.
Lala.
Osiu jeden. Przywitaj się drugi raz.
Co? O, mam ładną kampę. Szukasz? Jestem beaconem. O kurde. Nie biegnę do szukającego. No dobra, witamy was po przerwie i...
Ciągle daje stopy.
Co?
Ciągle daje stopy.
Nie. Ja, ja nie daję stopów, no po prostu potem wycinam. Sorry za to cięcie, bo musiałem coś uzgodnić.
Prześlij mi później odcinek?
Co?
Prześlij mi później odcinek?
Wrzucę go potem może.
A prześlij
LOL! A, utknąłem w schodach! Kopaj pole. <laughs> Kto poda Skype'a, niech podaje. Aha. Y, polskie zdanie. Kto poda Skype'a, niech podaje.
mi.
Czy coś.
Tomasz, to poda.
Pamiętam. No, kto poda Skype'a, niech podaje. Trochę takie, no, mało przemyślane zdanie.
Gramy jutro w Lola.
Po prostu, kto ma, niech poda Skype'a, mógł napisać.
Masz Lola?
No.
Gramy jutro?
Potem. Coś klepie koło mnie.
Chyba nie, jak wrócimy.
Ktoś klepał koło mnie.
Tak! Jak raczej pewnie się domyślam.
O, przyszedł tutaj jakiś blok dźwiękowy i wskoczył na mnie. A ja tak nie chcę.
Ty jesteś?
Ja jestem, ja jestem schowany. Lel.
Ja. Dobra, kończymy.
Co?
Kończymy.
Potem.
Chwila, bo już, dobra. Ja już wychodzę, bo już opuszczam grę.
Dobra, cześć.
Dobra, kończymy już na dziś.
Dobra, czekaj. Idę się zabić. Ej, szukający, gdzie jesteś? Szukam cię.
Dobra, chodź, już kończymy.
Czekaj, muszę szukającego znaleźć, żeby mnie zabił, żebym...
Już kończę, Marcin. Kończymy odcinek, ja już kończę.
Dobra. To na razie i cześć.
Czego się tak... Cześć.
L.
Pa.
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 Pa, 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 pa.
Kończ to już.
Yeah.
Kończył? Skończyłeś już?
A, wyskoczyłem za mapę. To na razie i cześć.
Kończ to już. Na razie i cześć. Do następnego odcinka.
Czy ja tak będę w nieskończoność spadał?